W tym roku byłem pierwszy raz na zlocie nad morzem, ale nad morzem traktorami oczywiście byliśmy. Tam było około sto traktorów różnej marki, ale chcę jeszcze powiedzieć, że wcześniej, ile? trzydzieści lat, czterdzieści lat temu ja jeździłem tam do Łaz autobusem, ogórkiem z przyczepą, tą osobową. Woziłem naszych pracowników z Państwowego Ośrodka Maszynowego z Obornik Śląskich tam na wczasy, nie? No i tam kobiety sobie brali różne przetwory do gotowania, bo tam trzeba było samemu gotować sobie posiłki, nie? No i teraz mnie teraz zaszczyt spotkał, że traktorem byliśmy ze synem. Syn jechał na kołach, ciągnikiem Zetor Super pięćdziesiąt, no ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów. On tak liczył, że czterysta pięćdziesiąt, ale to trzeba było eską nie wolno jechać tymi drogami szybkiego ruchu, to tak samo, no omijał te miasta, nie miasta, różne wioski, to objazd był, bo to remont dróg, to ja tak liczę, że czterysta siedemdziesiąt czterysta osiemdziesiąt kilometrów zrobił. To, to nie było nigdzie udokumentowane, bo traktor nie ma e, licznika kilometrów, żeby to stwierdzić, nie? No ale tak licząc e, po tym, że, że tyle kilometrów mógł wykonać, nie? I to w ciągu trzech dni. Pierwszym przystankiem i nocleg był w Obornikach Wielkopolskich, a wyjechał z Obornik Śląskich. Inaczej mówiąc, Oborniki Śliczne. Później druga nocleg była w Szczecinku. No i w trzeci dzień zajechał pod Politechnikę Szcze- Koszalińską w Koszalinie. Tam czekaliśmy na pozostałych, którzy dołączyli, tak jak wielki potentat Ursusów, Bulldogów Jacek Hornik ze synem Kamilem. No już teraz nie, też nie zapomnę powiedzieć o Adamie Radke i, i Gienku Lange. Na tych Ursusach i na Bulldogach przyjechali spod Gdańska. Chylę czoło przed nimi, przed Hornikiem, przed Radke. Później chylę czoło też jeszcze przed Martinem Hawelką. Przyjechał z Czech na Zetorku dwadzieścia pięć A, można powiedzieć. Chociaż to był Zetor ten Sadar, tak? Sadar to.
Ten sadowniczy. Nie zapomnę o tym i chylę czoło przed Markiem Popławskim, no bo tylko dzięki jemu, można powiedzieć, te zloty tam odbywają się. Naprawdę on tam wielkie trudności nieraz ma, żeby to uruchomić, to wszystko, przygotować. To naprawdę jest dużo zachodu. No i, no i wielkie podziękowanie dla jego rodziców. Bardzo mili ludzie są, naprawdę bardzo uczynni. No. A jeszcze się dowiedziałem, że u nas w Obornikach mają swoich bardzo dobrych znajomych. No, może się kiedyś spotkamy. Co mnie uroczy, wielkie zauroczyło mnie plaża. Chociaż plaża nie była dla mnie obca. Zawsze byłem na wczasach, na bosaka się chodziło. A teraz traktory grzęzły po same tylne mosty, szczególnie Ursusy C czterdzieści pięć. Tam po prostu Bałtyk aż się, aż się trząsł pod tymi ciągnikami. No już nie powiem pod innymi, na przykład pod Zetorkami, pod Ursusami dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, pod yy, Lancami. Jakie tam jeszcze? No i co jeszcze? Przyjechali ze Szwecji na ciągnikach Volvo B M. Tam około sto traktorów było, jak to wjechało wszystko w plażę. Tam później zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcia. Wcześniej myśmy robili pod Politechniką w Koszalinie. Później zrobiliśmy na, na tym, na placu, tam gdzie myśmy stacjonowali. No i kilka razy robiliśmy zdjęcia grupowe już na plaży w Łazach. Naprawdę to zauroczyło mnie i naprawdę namawiam wszystkich ludzi, fanów, fanek i fanów do przyjazdu w przyszłym roku, bo jest naprawdę coś pięknego jest. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzę Markowi Popławskiemu. Naprawdę ten człowiek robi cuda. Robi cuda i ten człowiek się nadaje do tak prowadzenia, do takiej imprezy. Mnie on zadziwia, mnie ten człowiek, naprawdę. To jest urodzony jakiś przewodnik, jakiś dyrygent tego wszystkiego, no naprawdę, że takich ludzi powinno być z roku na rok coraz więcej. No. A po piachu rewelacyjnie, ciągnik grząsł, ale było czuć pod, pod sobą, pod siedzeniem na pomoście siedząc, na przykład Zetor Super pięćdziesiąt, to też już kawał ciągnika jest, ale powiem, że kołami mieszał równo. Ogumienie miał super, super, tak, on cały, marka jego, Zetor Super, ale i, i też się spisywał super. Myślałem, że wciągarka będzie używana, no nie było potrzeby, bo tam był specjalny ciągnik w razie czego do wyciągania, nie? No i samochód kraz potężny, co kiedyś jeździłem też, miałem prywatnie takiego Kraza nawet, co jeździłem.
To nie było mi znowu obce. Jest tak miałki ten piasek na, na plaży, to nie jest tak, na, na żwirowni czy na piaskowni się wjechało, że tam jeszcze w miarę no, mieszał kołami, ale większość tam były płyty położone na, na, na żwirowniach czy na piaskowniach, takie płyty drogowe, betonowe. No tam z wyjazdem to nie, nie było za bardzo kłopotu, a tutaj to już tylko kołami nie tak człowiek skręcił, już można było się grzebać, nie? To większość się jechało poboczem, tam gdzie była mokra jeszcze ta plaża, jak, jak fala dochodziła do tego miejsca, chociaż tam byli faktycznie y, tymi Szwedzi, jak sobie jeździli, oni mogli pozwolić, mieli potężne, wysokie koła i te ciągniki naprawdę się sprawdzały. Naprawdę spra- ale mnie coś zdziwiło jeszcze, z Ursusiki, Ursusy dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem nawet się sprawowały, nawet w tym czasie. Fajnie. No. I chylę czoło kucharzowi naszemu, Maćkowi. Cześć Maciek, wszystkiego najlepszego. Super byłeś chłopem. No. Yy, co chciałem powiedzieć? No, znakomite dania, znakomite dorsze, aż mi ślinka idzie. No, muszę tam jechać jak najszybciej do tych Łaz, bo tak mi się zachciało tych dorszy. Pozdrawiam fanki i, i moich fanów, co z roku na rok jest coraz więcej. Wszędzie jestem rozpoznawalny. Gdzie się pokażę, wszyscy podchodzą do mnie i chcą ze mną zrobić zdjęcie. Niektórzy autograf jakiś, jakąś pamiątkę. No naprawdę, moje, my pana bez przerwy słuchamy po kilkakrotnie. No i czekamy na następne opowieści. No i co jeszcze? Co jeszcze chylę czoło Stasiowi Sieńko z Krakowa. Stasiu, trzymaj się, chłopie. Ja się obrobię z robotą, wpadnę do ciebie z wizytą. No, ale to później jeszcze będziemy rozmawiać na ten temat. Do, pojechaliśmy do Mielna też tymi ciągnikami i przyjechało dwóch panów starszych spod Szczecina i przyjechali specjalnie, żeby się ze mną spotkać, na żywo porozmawiać. Naprawdę, jakie to mi dało radość, że takimi, że te ludzie się interesują jakoś. Faktycznie to bardzo miło wspominam tych panów. No i pozdrawiam was.